Obecnie większość wpływu na efektywność w walce mają komponenty statku, a także decyzje podjęte przed walką, jak overclocking elektrowni czy tarcz. Natomiast ilość decyzji do podjęcia już w czasie walki jest bardzo ograniczona i obejmuje np. przenoszenie mocy tarcz na poszczególne części statku. Gracz skupia się obecnie w zasadzie tylko na takim manewrowaniu, żeby jak najczęściej trafić przeciwnika i samemu nie być trafionym. Żeby zwiększyć wachlarz możliwych decyzji i taktyk, dodana zostanie mechanika kondensatorów przechowujących zapas energii. Mechanika ta jest dobrze znana graczom Elite Dangerous i faktycznie jest ona podstawą walki w tej grze. Star Citizen będzie miał bardzo zbliżoną mechanikę. Kondensatory będą zapewniać chwilowe zwiększenie mocy, po czym przez jakiś czas będą się ponownie ładować. W Star Citizenie ten zapas energii będzie pochodził z nadwyżek mocy chłodnic. A gracz będzie mógł decydować, który element statku otrzyma na krótki czas tę nadwyżkę chłodzenia, dzięki czemu bez ryzyka przegrzania będzie mógł w tym czasie operować ze zwiększoną mocą. Będą mogły to być silniki, tarcze czy uzbrojenie. Mechanika jest już zaimplementowana i obecnie trwają prace nad balansem. Wielkimi krokami zbliża się też inna wcześniej zapowiadana nowa mechanika – operatorzy. Docelowo każde stanowisko na statku będzie miało przydzieloną rolę i zajmujący je gracz będzie dysponował odpowiednim dla danej roli interfejsem. Taki ścisły podział ról ma zwiększyć głębię, a przede wszystkim wytworzyć potrzebę obsadzania większości stanowisk na wieloosobowych statkach. Istniejącymi już rolami z osobnymi interfejsami są operator lasera górniczego czy operator skanera. Obecnie trwają prace nad rolą operatora rakiet. Główna zmiana to oddzielenie trybów strzelania z broni pokładowej od trybu odpalania rakiet. W statku jednoosobowym nie będzie więc możliwe już jednoczesne strzelanie z działek i rakiet. Jeżeli statek będzie miał jednak dodatkowe stanowiska, wtedy ostrzałem rakietowym może zająć się druga osoba. W nowym trybie będzie możliwość wyboru typu rakiet oraz ich ilości do odpalenia w jednej salwie. Zmieniono też mechanikę lotu samych rakiet, które zachowują się obecnie w sposób zbliżony do statków. Dysponują ograniczonym zapasem paliwa, a ich lot dzieli się na trzy fazy: nabieranie prędkości, namierzanie celu oraz próba trafienia w ten cel.